Witam Państwa ponownie w naszym bardzo gorącym studio. Nie dość, że lato, to jeszcze tyle wydarzeń. Witam w studio pana Leszka Samborskiego, Polexit, który jest już z nami.
Dzień dobry Państwu.
Panie Leszku, ja może zacznę od mantry, którą postanowiłem sobie, że będę w każdej mojej dzisiejszej i jutrzejszej rozmowie wypowiadał. Otóż codziennie, także dziś, kilkuset intruzów przekroczyło naszą zachodnią granicę. Codziennie zadłużamy się o ponad miliard złotych. Codziennie Polska jest drenowana przez socjał i nie tylko. Blisko 4 milionów Ukraińców przebywających w naszym kraju. Co jest najważniejsze?
Ja może zacznę od tego, co usłyszałem dzisiaj w jednym z kabaretów. Kabaret Neonówka, no bo muszę powiedzieć, kto to wymyślił. Dzisiaj się zapytał, znaczy dzisiaj to oglądałem, zapytał się widzów, co nam najlepiej przychodzi z Unii Europejskiej. Odpowiedź jest prosta. Emigranci.
Tak. <laughs>
I to sobie pozwoliłem, tym sobie pozwoliłem zacząć nasze dzisiejsze spotkanie, ale jest jeszcze kolejna rzecz. Dzisiaj rząd na swoim posiedzeniu wtorkowym ogłosił, że zaostrzy przechodzenie tutaj emigrantów przez granicę niemiecką do Polski, że tak dalej nie będzie. Jest ciekawa rzecz, że jeszcze wczoraj słuchałem ministrów tego rządu i premiera i oni mówili, że to w ogóle nie ma takiego problemu, że nikt tam przez tą granicę niemiecką nie przechodzi, to są jakieś pojedyncze przypadki i nikt nie przychodzi. A dzisiaj
Uzasadnione, bo to były podobno przypadki takich, co to Niemcy ich w strefie przygranicznej złapali, a w ogóle szli z naszego kraju i oni tylko tych ludzi cofali, powiedzmy, do swojej macierzy krótkoterminowej, czyli do Polski.
uzasadnione, tak. Tak. Bo tak jest. Znaleźli u nich chusteczkę do nosa polską w kieszeni, to się okazywało Prince Polo.
Tak. Prince Polo w kieszeni znaleźli.
Więc, a dzisiaj już będzie zaostrzenie. Co prawda nie od dzisiaj, ale dopiero od przyszłego tygodnia, od 7 chyba, czyli to za tydzień będzie gdzieś.
Tak.
No i wtedy to się już tak zaostrzy i będzie na ostro zupełnie. No i teraz pytanie, czy mamy w to wierzyć, czy mamy w to nie wierzyć.
No, pierwsze pytanie, czy pan wierzy w te zapewnienia, bo no.
No więc ja się boję, że z tego po prostu nic nie będzie, że to jest kolejna zmyłka naszego pana premiera, który świetny jest w różnych zmyłkach. No i na tym się to skończy. Ja mam inną propozycję.
wobec całej tej sytuacji, jaka tam jest. Jeżeli jest prawdą, a jest prawdą, że emigranci są przemycani, czy w ogóle bez przemytu są przywożeni przez niemieckich policjantów do Polski, to ja proponuję zastosowanie obywatelskiego aresztu. Mamy w tej chwili tam obywatelską straż i takich policjantów niemieckich, którzy wjechali na terytorium Rzeczpospolitej i przywieźli nam towar, którego, przepraszam, że tak mówię, ale to oni do tego doprowadzają, przywożą nam tutaj ludzi, których my nie chcemy i których oni przede wszystkim nie chcą, a oni sobie ich sprowadzili, to trzeba tych ludzi zatrzymać.
No ale w tym momencie byśmy naruszyli umowę międzynarodową pomiędzy Polską a Niemcami z bodaj roku 2014, która to głosi, że Niemcy mają prawo funkcjonować, prowadzić różne działania prewencyjne, akcje nawet, mówię o policji na terenie naszego kraju.
Zatrzymać. Trudno. Trudno. Jeżeli Polska jest suwerennym krajem, jeżeli Straż Graniczna Polska, żandarmeria, nie wiem, policja, która tam jest, są polskimi organami, to powinny tak działać. Więc najpierw Straż Obywatelska sfotografować takich panów policjantów niemieckich, dokumenty niech przedstawią i
Tych klientów, panie Sławku, tych klientów nie obsługujemy.
nie obsługujemy. Tak jest. I zaprowadzić ich na policję, jeżeli policji nie będzie, polskiej policji w pobliżu. Zaprowadzić ich tam. I tak trzeba działać.
No, wie pan, brzmi to trochę jak fantastyka naukowa, a tymczasem we współpracy Polska Straż Graniczna, Polska Policja, niemiecka Policja, codziennie setki ludzi są wprowadzane do naszego kraju. Jeśli, no mało kto wierzy w te zapewnienia Donalda Tuska, a jeśli to potrwa przez 2 lata, kiedy on w takim normalnym, demokratycznym trybie ma jeszcze zarządzać naszym krajem, no to wychodzi na to z matematyki, że to może być kilka milionów osób, które zostaną tutaj wprowadzone, co oznacza tak naprawdę całkowity upadek naszego kraju, no upadek kulturowy, cywilizacyjny. No, ci ludzie to nie są wbrew pozorom inżynierowie i ginekolodzy. A zatem no, przejdźmy do konkretów, no bo sytuacja jest taka pod tytułem larum grają.
Ginekolodzy być może.
Tu nie za bardzo jest na co czekać.
Grają
Czy wierzy pan w jakąś metodę, która mogłaby dzisiaj powstrzymać rząd Tuska, która by mogła dzisiaj coś zasadniczo w Polsce zmienić, w jakiś ruch, w jakąś działalność?
i to
Co pana zdaniem powinniśmy dzisiaj robić?
No więc jest przede wszystkim ten opór obywatelski i to musimy robić. Być może propozycja, którą przedstawiłem, jest, można się uśmiechnąć. Niemniej jednak to wcale nie jest wykluczone, że się kilka takich zdjęć zrobi, zacznie się je rozsyłać, bo oni, mówię o rządzie, tylko tego się boją, tylko nacisku opinii publicznej się boją. No proszę zobaczyć ten dzisiejszy ruch rządu, że oni już będą tych granic pilnować, a wczoraj jeszcze mówili, że nie ma w ogóle przed kim pilnować. No to znaczy, że nacisk opinii publicznej jednak oddziaływuje na nich. To jest pierwsza rzecz. I jest rzecz kolejna, o którą się teraz, jak wiemy wszyscy, toczy batalia. Za chwilę, nie wiem, Sąd Najwyższy ogłosi werdykt. To jest nowy prezydent. Prezydent Nawrocki, z którym, powiem, po choćby wczorajszej rozmowie w jednej z telewizji, no, daje nadzieję na to, że będzie prawdziwym prezydentem. I jeżeli taki będzie wspólny front, obywatele i prezydent, no to coś może się wreszcie zacznie powoli zmieniać.
Myślę sobie, i tutaj proszę pana o opinię także, że jeśli nie dojdzie do konsolidacji służb mundurowych pod przewodnictwem pana prezydenta i do sformułowania jakiejś siły, no nie tylko społecznej, ale także konkretnej, militarnej, którą pan prezydent mógłby zarządzać i na przykład zmobilizować dla potrzeb tych ekscesów granicznych, no to niewiele się da zrobić.
Nie, no oczywiście, że tak. Być może pan sobie przypomina, jak rozmawialiśmy, nie wiem, jakiś czas temu, jeszcze przed drugą turą wyborów prezydenckich, i ja wtedy mówiłem, że prezydent Nawrocki być może postawi na konsolidację wokół siebie Biura Bezpieczeństwa Narodowego i tego, co jest z tym biurem związane. To są wszystkie, właśnie tak jak pan mówi, to są służby, to jest wojsko. No i jeżeli rzeczywiście będzie tam szefem pan Nawrocki, to wtedy coś można będzie z tym fantem zrobić. Innego wyjścia rzeczywiście nie ma. Polska potrzebuje mocnej władzy. Polska potrzebuje ludzi, którzy no, utrzymają suwerenność naszej ojczyzny.
A czy nie jest tak, że istnieje takie zagrożenie, że wszystko to zostanie rozmemłane, że silna działalność propagandowa rządu spowoduje, że ludzie zmęczą się? No, przypomnijmy sobie zeszłoroczne, sprzed 2 lat szczególnie, te protesty rolnicze, Władza wzięła to, no już wtedy rząd Tuska wziął to na przetrzymanie, pamięta pan, była zima jeszcze przed pracami wiosennymi w polu i mimo silnego, dużego natężenia tych protestów, dużej determinacji rolników, tam były blokowane drogi, tam przecież wylewano gnojówkę przed urzędami. Trwało to kilka tygodni i co? I nic. Czy jest zagrożenie, że ten protest rozejdzie się po kościach, a Tusk różnymi tam matactwami będzie robił dalej swoje i na koniec dnia po prostu takich niespecjalnie wojowniczych ostatnio Polaków, no znowu przypomnijmy sobie protesty rolnicze, one nie miały jakiegoś takiego mocnego epilogu, one się zakończyły całkowitym fiaskiem, po prostu marazmem środowiska rolniczego.
Tak, a bo zostali okłamani i oszukani, oczywiście, że tak.
No tak, no zostali, ale no, czy to się nie powtórzy w sprawie granicy?
Tylko że, no, wie pan, tego nie przewidzę, tego nie damy rady przewidzieć, jak to się stanie, ale w tej chwili ja mam nadzieję, że obywatele, że naród będą mieć sojusznika w postaci prezydenta. Wczoraj to powiedział, mówiąc wprost o tym, co się dzieje na granicy polsko-niemieckiej i mówił, że on będzie sprzyjał tym ruchom i tym działaniom obywatelskim, które tam są. No więc jeżeli będzie miał już władzę prezydencką, jeżeli będzie miał za sobą BBN, to jest szansa, jest nadzieja na to, że coś się zacznie zmieniać.
No to jest konkret. Tylko by musiał, tak jak wolność prowadząca lud Francji na barykady Delacroix, z biustem na wierzchu, będzie musiał stanąć na czele tych różnych służb, a i z pospolitego ruszenia, które powinno im towarzyszyć.
Nie. Ja bym nie chciał żadnej rewolucji. To raczej pospolite ruszenie, ale ja bym nie chciał rewolucji. Mam nadzieję, że to się uda załatwić bez takich środków, przez zwykły nacisk. Presja ma sens. To, że rząd się złamał i powiedział, że jednak coś będzie robił z tymi, zamknie te granice, to znaczy, że presja ma sens.
To prawda, czyli liczymy na to, że czasowo przynajmniej uda się to powstrzymać w tej skali, którą widzimy, która może przez 2 lata, policzmy, doprowadzić do kilkumilionowej tutaj zaistnienia mniejszości. Ale wszyscy musimy pamiętać, że to jest oczywiście działanie do kwadratu, to jest działanie na rzecz Niemiec, to co w tej chwili robi Donald Tusk, ale przypomnijmy, że no, rozpoczął te działania i podpisał wszystkie dokumenty związane z paktem migracyjnym i z Zielonym Ładem pan premier Mateusz Morawiecki.
Oczywiście, że tak, to jest prawda i o tym trzeba pamiętać, no ale już trudno, nic na razie z tym nie zrobimy.
Liczmy na prezydenta Nawrockiego, że w jakiś sposób to odkręci. Na razie to zapowiada. Jest jeszcze jedna rzecz ważna odnośnie, nie wiem, emigrantów, czy jak ich nazwać, którzy przychodzą ze wschodu, czyli z Ukrainy. To jest też te kilka milionów ludzi, którzy tutaj rotacyjnie w Polsce się przesuwają i rotacyjnie, ponieważ przyjeżdżają, biorą pieniądze, wyjeżdżają, znowuż przyjeżdżają po pieniądze.
Według ostatnich publikowanych badań, bo dokładnie rok temu przestano je publikować, 3 600 000 Ukraińców trwale przebywa na terenie naszego kraju, przy czym niektórzy wyjeżdżają, inni wracają, ale przebywa stale 3 600, niektóre dane mówiły w piku 3700, dopóki jeszcze je publikowano.
Dokumentują swój pobyt. Tak. Dokumentują swój pobyt po to, żeby wziąć pieniądze. To nie ulega wątpliwości. No i mają jeszcze tutaj różne inne cele. No i więc Polacy muszą też zrozumieć jedną rzecz, że ten taki boom na miłość do Ukraińców trzeba skończyć, bo jeżeli chcą dalej kochać Ukraińców, no to będą dalej kochać i zobaczą, że za to muszą zapłacić, oby tylko pieniędzmi.
No bo właśnie, to jest jakiś taki niebywały proces osłabienia, rachityczności tej cywilizacji europejskiej pławiącej się w luksusach, że my się nie potrafimy bronić. Że jak spotkamy na swojej drodze z jednej strony agresywną mniejszość ukraińską, czy z drugiej strony agresywną, bezkompromisową mniejszość jakąś tam afrykańską, to nie ma mechanizmów społecznych, nie ma woli walki o to, żeby to dobro, bo to byłoby logiczne przecież, uchronić dla przyszłych pokoleń.
Bronić.
Że po prostu te społeczeństwa, i Polska też, i pamiętajmy o tym, że tu się Polska niczym nie różni, te społeczeństwa po prostu oddają im władzę, tak?
No myślę, że tak będzie zawsze.
Oddają im pola.
Z Ukrainą i z Ukraińcami to po części było z tego powodu, że Ukraińcy walczyli z Rosją. Z Rosją, której większość społeczeństwa nienawidzi albo nie lubi, no nienawidzi. I w związku z tym ludzie sobie to tak przekładali, że Ukraińcy, co zresztą propaganda podłapała natychmiast i podsycała to, że Ukraińcy to bronią nas przed Rosją. I gdyby nie Ukraińcy, to Rosja by nas już dawno tutaj najechała i przemieliła. No i to są efekty tego wszystkiego. Więc Polacy muszą zrozumieć, że te dwa zjawiska nakładają się na siebie. I mamy teraz nachodźców, którzy przychodzą z dwóch stron, ze wschodu i z zachodu. I musimy się przed tym jakoś bronić. Do Polski Powinni przyjeżdżać ci ludzie, których my chcemy i którzy chcą u nas być. Dlaczego Australia daleko jest, bo to tam, gdzie ludzie chodzą do góry nogami, więc może dlatego myślą trzeźwo, tam nie ma takich problemów. Tam żadni nachodźcy nie najeżdżają, bo Australijczycy powiedzieli nie, basta.
Grzecznie wspomnijmy też na przykład o Japonii, kraju wielkiego sukcesu gospodarczego, powiedziałbym także kulturowego i cywilizacyjnego, który od zera, nie myślę tutaj o samolotach zero, bojowych <laughs> myśliwcach, ale od zera gospodarczego, bo przecież po wybuchu obu bomb w Hiroshimie i Nagasaki tam naprawdę nie było co zbierać, wyrósł na światową potęgę.
Potęgę.
No i nie wcale dlatego, że miał dużo mniejszości, że multikulturalizm tam panował, tylko właśnie dlatego, że naród był skonsolidowany wokół wspólnych celów i nie było różnych narodowości, różnych mniejszości, które by rozsadzały od środka ten wspaniale rozwijający się do dziś kraj.
Nie. Pracowali uczciwie, ciężko i chcieli ten dobrobyt, który wypracowali, mieć dla siebie. Chcieli z niego korzystać. Jeżeli oczywiście byli jacyś inostranccy, którzy tam chcieli przyjechać, a byli dla nich przydatni, to ich oczywiście brali, bo to nie znaczy, że mamy zamknąć na rygle wszystkie granice i nikogo tutaj do Polski nie wpuścić.
Oczywiste.
Nie, tak się nie da i to nie jest potrzebne.
No tak, tylko że w Japonii jest 1% innych obcych nacji, a my już sięgamy 15%.
Polska,
Z poziomu w 1989 roku paru procent. Dziś już mamy 15. No głównie to są Ukraińcy, Białorusini.
Pierwsza Rzeczpospolita, która była mocarstwem, nie składała się tylko z Polaków, jak wiemy. No właśnie byli Litwini, Białorusini to właściwie nie był żaden naród, ale sobie tam też byli. Podobnie nie było żadnych Ukraińców.
Białorusini to Litwini tak naprawdę.
To Litwini tak naprawdę, tak.
Białorusini to są ci, którzy, no to Giedymin et consortes, to są ci, którzy dziś
Ale
stanowią ludność Białorusi.
największy polski król, czy jeden z największych na pewno, czyli Władysław Jagiełło, był Litwinem czy Białorusinem, który słowa nie umiał mówić po polsku.
Ale wie pan, to ja przepraszam bardzo, jako historyk jeszcze uczyłem się, jeszcze mi profesorowie wykładali, że jedną z najważniejszych przyczyn upadku I Rzeczpospolitej była jej wielonarodowość.
To prawda.
Było to, że na przykład Żydzi po stronie zaborców opowiedzieli się w wielu zaborach, że na przykład właśnie różnica interesów pomiędzy panami pochodzenia ruskiego, a panami z Wielkopolski, z Korony była tak nie do pogodzenia, że właśnie ta oligarchia powstała, prawda, no i wolność tak naprawdę szlachecka stała się fikcją, bo o wszystkim decydowali magnaci.
To znaczy, To znaczy,
A zatem tych powodów, dla których w związku z tą wielonarodowością pierwsza Rzeczpospolita miała problemy, było mnóstwo. Tak jak teraz mamy mnóstwo problemów z rosnącą migracją ze wschodu i z zachodu. I o tym musimy pamiętać, że to żadne dobro nie jest, że multikulturalizm i wielonarodowość nie jest dla narodu, dla państwa żadnym dobrem.
nie, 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 to multikulti się nie sprawdził nigdy. No. Multikulti się nie sprawdza. Każde państwo, jeżeli chce przetrwać, to musi być silne no, swoją tradycją, tym, co wypracowało przez wieki i na tym trzeba budować. Tylko że tak jak pan wspomniał, ten dobrobyt trochę rozpuszcza. I w pierwszej Rzeczpospolitej też tak było, bo to był kraj miodem i mlekiem płynący. Europa dostawała zboże z Polski.
No ale już po potopie szwedzkim nie. Po potopie szwedzkim już nie.
Powoli szło w kierunku upadku, oczywiście.
Tak, od potopu szwedzkiego, od rzeczywistego upadku gospodarczego naszego kraju, wszystko już zaczęło się rozlatywać.
Rozłazić. No i był
To są złote czasy z początku wieku XVII i z wieku XVI. To wówczas mieliśmy pik naszych możliwości, szczyt naszej potęgi, a potem już tylko coraz gorzej. No właśnie także przez te mniejszości. Musimy już kończyć. Ja miałem jeszcze parę tematów, ale tak się rozgadaliśmy o tej sprawie mniejszości i w tym kontekście historycznym, że chyba warto, żeby w takich ramach zamknąć tę rozmowę i już zostawić sobie kolejne tematy na może nowe nasze spotkanie.
następny raz. I miejmy nadzieję, że Sąd Najwyższy właśnie uchwala, że wybory były ważne i prezydentem został pan Karol Nawrocki, bo innego wyjścia nie ma.
Nie mam wątpliwości. Myślę, że wszystkie te działania, które podjął pan Bodnar, pan Giertych, pan Tusk, były zasłoną dymną. Jestem nawet tego pewien, w związku z tymi poważnymi problemami, od których zaczęliśmy nasz program, od wymienienia których i o których w jego trakcie.
Które do nas często przychodzą <laughs> ostatnio.
To są trzy najpoważniejsze problemy. Powtórzmy, migracja ze wschodu, migracja z zachodu, To, co robimy dla Ukrainy i miliardowe, codzienne miliardowe zadłużanie się naszego kraju.
Tak.
Proszę Państwa, to są prawdziwe problemy i mam nadzieję, że wreszcie, że za chwilę to Polacy zrozumieją i znajdzie się rząd, który się tymi problemami zajmie. A ja rozmawiałem z panem Leszkiem Samborskim, Polexit, któremu bardzo dziękuję za to spotkanie, a Państwa bardzo proszę, zostańcie z naszym kanałem, jeszcze będą ciekawe rozmowy.
Dziękuję Państwu również.